Skręć w prawo na rozwidleniu.
Subskrybentów. Już jestem po tankowanku. Jedziemy dalej w trasę. Nie wiem, czy taki rodzaj filmów się Wam podoba. Jeśli tak, to dajcie znać. Wjeżdżamy właśnie na naszą piękną obwodnicę. <clears throat> Przed nami widzimy <clears throat> piękne chmury. O. Zobaczymy. O, zaczyna padać. Jak Mercedes sobie poradzi w takich tragicznych warunkach. Droga prawie pusta. No zobaczymy. Nowa obwodnica, tu mamy fajny uskok. O, zaraz będzie. Jest. Hop. Akurat dla Mercedesa ta strona to nie jest szkodliwa, z drugiej strony jest gorzej. No tu drugi. Hop. Kilka milionów złotych wywalone w błoto według mnie, ale to mniejsza z tym. Jedziemy dalej przed siebie. No jadę na spotkanie tym chmurom przed nami. Jakieś 35 km mam do celu. Może być mnie źle słychać z uwagi na to, że mam włączone otwarte okno i papierosa palę. <clears throat> Tak, w Mercedesie się pali. Pogoda ogólnie fajna się zapowiada. Piękne chmury. Zawsze jak palę, to jadę około stówki, bo im szybciej jadę, tym wiadomo, gorzej mi się pali. Aż mnie ciekawi, co tu się wydarzy dzisiaj.
Za 800 metrów na rondzie drugi zjazd.
Raczej stawiamy na przyjemności niż na zarobek. Wczorajszy kierowca tira okazał się niestety pod wpływem alkoholu i został wyeliminowany z drogi. Szkoda, że nie było jak szans nagrać momentu, kiedy facet został zatrzymany, ale no niestety czas naglił. Policja zrobiła swoją robotę. Nawet nie wiem, ile to już się czasu nagrywa. O, Elka jedzie, ciekawe dokąd. Dopiero 2 minuty nagrywania. Elka chyba ćwiczy nawrotkę na rondzie. Nie, Elka będzie jechała w stronę Koszalina.
Zjedź z ronda.
Zabudowane jadą.
No. No kiedyś też się każdy z nas uczył jeździć, tak? No to wybaczam takie prędkości jak 40-50 na godzinę. Niech sobie Chevrolet pierwszy machnie ją. Dobra, Chevrolet nie chce, to ja to zrobię. Podwójna ciągła, kończę manewr wyprzedzania, pięknie. Masz trochę tej mocy na zapasie, więc się nie boję aż tak. Drży, kurde, na tym masakra. To by mnie ktoś na policję nie podpierdolił z tym filmikiem, bo kurwa zaraz wyląduje na ten. Mandat mi do domu przyjdzie. 4 minuty. No, do 10 minut już nagram. Jak się wam taka koncepcja filmów podoba, no to śmiało dajcie lajka i napiszcie w komentarzu. Chyba że mnie chujowo słychać, no to nie wiem. Bo sprawdzałem, to z siebie w miarę dobrze słyszałem. O, mamy właśnie BMW ZR. Po lewej stronie taksówka. Pięknie. Policja. A więc jednak policja tu stoi. Oznaczyć kontrolę. Zamrugam tylko światłami. Chociaż jeśli są potrzebni, no to niech łapią, bo no, tego należy też nasze bezpieczeństwo na drodze, jakby nie było. <clears throat> Niech pierwszy rzuci kamień ten, który nigdy nie złamał przepisów ruchu drogowego. Podejrzewam, że nie jeden z nas. No, jadąc tam do hurtowni po sprzęt, to akurat miałem przyjemność na tej obwodnicy ekspresówce z A8 się spróbować. No, przy 200 gościu wymiękł po prostu, ale to moja głupota jest. Nie róbcie tego, to jest moja głupota. Czasami zachowuję się jak kawaler. <clears throat> A trzeba bardziej być kierowcą, a nie głupkiem na kierownicą. No, tutaj właśnie dochodziło do bardzo dużej ilości wypadków. Osoby skręcające w lewo najczęściej wjeżdżały w 4 litery, osoby jadące prosto skręcały w 4 litery osoby skręcającej w lewo, a z tamtej strony osoba, która skręcała w prawo, to miała zazwyczaj kogoś też w tyłku i lądowała na dole. No ale to tak właśnie rodzaj drogi, trochę dziwny, ale no tu nikt ronda nie wybuduje tak na krajówce. Niedługo nasz kochany rząd zapowiedział, że będzie do 2025 roku powstanie to ekspresówka, ale to będzie całkiem inna droga, gdzieś tam na lewo będzie ciągnięta. Będą dwie drogi nad morze. Fajna sprawa, którą będę wybierał, nie wiem, zobaczę, zastanowię się jeszcze. Będzie można fajne filmiki z tej drogi nagrywać. Na pewno trasa do Koszalina się o wiele szybciej skróci.
Tam już bez takich farmazonów, że człowiek w pół godziny do Koszalina dojeżdża, bo jest to do wykonania, ale to jest do wykonania dosłownie z 15 ubezpieczeniami na życie i 30 różańcami w ręku. Motorem to mój kumpel kiedyś dojechał podobno w 20 minut, no nie, ale to było naprawdę już istna głupota. Przecież to był chyba, nie wiem, jakoś początek sezonu i pusto na drodze, dlatego mu się może udało, bo nie ma co szaleć zbytnio. No, z tyłu Caddy jedzie. Lecimy 9 dyszek, nie ma co przyspieszać. No i to tak właśnie wygląda. Ciekawe, jak ktoś te filmy w ogóle będzie oglądał. Dobra, będzie 4K, to będzie 10 minut, to wystarczy w zupełności. Jak się wam będzie podobało, to ręka w górę, jak się nie będzie podobało, to łapa w dół i chuj tam. Nie ma czym się przejmować. <clears throat> Przepraszam za wulgaryzm, mam nadzieję, że z waszymi pociechami tych filmów nie oglądacie. Opel wylądował, mechanika. Termostat chyba strzelił. Teraz w tygodniu jakaś tam kasa się zarabia, ale lepiej to było na weekend będzie lepiej jechać. Ogólnie podoba mi się taki tryb. O, tutaj za dzieciaka zajeżdżałem z rodzicami tam. W prawo bardziej to na szaszłyka i na kiełbasę z grilla. Zobaczymy, czy smutni panowie będą stali tam kawałek dalej. Ale chyba nie. Uuu, kurwa, nie wyspałem się. No i tak sobie lecę sam. Żona w pracy. Mercedes jak zwykle robi robotę swoją. O, mamy traktor. To się pierwszy wychyli. Tego wina i Benz. Nie, nikt się nie wychylił, całe szczęście. Karetka jedzie. Ambulans. No, ratują nam życie, jakby nie było, tak? Czy to oni, czy strażacy, to totalny szacunek dla tych służb, bo no strażak to naprawdę... Strażacy w tak ekspresowym tempie dojeżdżają do wypadku, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem ich umiejętności. No bynajmniej zawsze starają się nas uratować. Mówię nas, bo sam osobiście 3 razy wzywałem. No dobra, teraz mijamy Sokolnik. Do Bobolic już kawałek drogi. Dobra, 9 minut filmu zleciało. Wystarczy. Jak coś, to wrzucam na YouTube'a. Wy komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja wam dziękuję serdecznie za te subskrypcje do tej pory. Trzymajcie się, moi kochani. Życzę wam jeszcze raz udanych, bezpiecznych, przede wszystkim bezpiecznych i zdrowych wakacji. Jak najmniej punktów karnych, najmniej mandatów, najmniej przykrych sytuacji na drodze, a więcej szczęścia, wesołości i mnóstwo zdrowia i pieniędzy. Bezpiecznej jazdy jeszcze raz, trzymajcie się, hej!